Słuchajcie, jesteśmy przed parlamentem. No ogromny gmach. Jest tu tak strasznie zimno, że znalazłem ogień, który się pali tu tuż za mną. Stanąłem, żeby się trochę ogrzać. <laughs> Nie moje klimaty, całkowicie nie moje klimaty ten mróz. Jest tu ładnie, ale naprawdę <laughs> zobaczcie. Lodowisko. A ja się wybrałem w adidaskach tutaj. O, zobaczcie tutaj za mną, ile tutaj jest śniegu, a w sumie nawet mogę powiedzieć, że lodu. Jest to zamarznięte. Tyle tutaj lodu w centrum miasta leży. A przede mną pomnik upamiętniający wojnę. Bardzo ładnie tutaj flaga Kanady powiewa. No i też jak zobaczycie, jest podśnieżane i tego lodu, zamarzniętego śniegu tutaj leży masa. Ta rzeka, która jest za mną, a jest ona najdłuższym lodowiskiem na świecie. Zamarza cała. Teraz są roztopy. Powoli już, można powiedzieć, jest końcówka lutego, więc te roztopy nabierają na sile i ona, chciał nie chciał, nie jest cała zamrożona. Ale idąc bardziej w stronę miasta, ten kanał się zwęża i chciał nie chciał, ta rzeka jest zamarznięta cała, co czyni ją najdłuższym lodowiskiem na świecie. Sama Ottawa ma 900 tysięcy mieszkańców, a obszar metropolitalny ma 1 500 000 mieszkańców. Nie jest to jakoś duże miasto, porównując do na przykład Filadelfii, gdzie było ponad 6 milionów w Stanach. Zobaczcie, tutaj mamy pajęczaka. Ogromny pająk na tle katedry. A w tym miejscu mamy Muzeum Sztuki. Moim kolejnym punktem wycieczki są wodospady, które podobno robią duże wrażenie. Tutaj możecie zobaczyć w Kanadzie takie chorągiewki powbijane. Pokazuje to, jak wysoko jest śnieg, jak dużo jest tego śniegu, a przy drogach pokazuje to miejsce, gdzie kończy się droga. Także bardzo przydatne. Ja cię kręcę, patrzcie, ile tutaj jest śniegu. Jest niesłychane, zaspy takie po 2,5 metra.
No Niagara to nie jest. Ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma, no. Tutaj za mną widać ratusz miasta. Ja już powoli wracam. Zajdę jeszcze do jakiegoś sklepu z pamiątkami. Muszę znaleźć flagę Kanady. Kolekcjonuję flagi z każdego kraju. Także flaga będzie kupowana. Co jeszcze? No może mi się uda tutaj znaleźć syrop klonowy, też bym kupił. No i co? No i tyle, no. Jakieś przemyślenia. Zimno to na pewno. Jest tu dosyć ładnie. Historycznie. Jest tutaj dosyć zadbanie. Nie jest to Waszyngton, tak? W Waszyngtonie to dużo lepiej wyglądało. Według mnie. Ale na pewno warto przyjechać, warto zobaczyć. Super doświadczenie. Największe wrażenie robi parlament, tak? To jest duży gmach. Jak zamek wygląda. Wchodzimy do sklepu z pamiątkami. Udało się kupić coś takiego. Tutaj, jak widzicie, jest cena bez podatku, a tutaj obok cena już z podatkiem. No dosyć drogo, nie ukrywam, bo to 35 zł za jakiś kawałeczek szmaty. Trochę dużo, ale z racji tego, że ja kolekcjonuję flagi, a nie magnesy, to jestem zadowolony z zakupu. Nie będę musiał biegać już w inne miejsca. Słuchajcie, ja już w drodze na mecz. Zaraz będę wchodził. Mecz. Dzisiaj gra Ottawa Senators, czyli tutejsza drużyna z Coyotes Arizona. A tutaj za mną Widać już ten stadion. Idę znaleźć swoją miejscówkę i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Nigdy nie byłem na takim meczu, dlatego mnie to ciekawi. Nowe doświadczenie w miejscu, w kraju, gdzie jest to ich sport narodowy. Także no jestem podekscytowany i zdam wam więcej szczegółów już jak będę wewnątrz na stadionie.
Go, Sens, go! Go, Sens, go!
For Canada, the country Brian Mulroney loved and served.
Millennials are not meant to be parents. I need to bring a megaphone to get a
Coyotes goal of the season
No.
Number 53,
Oh yeah.
Liam Mulroney. And number 5,
What's mercy rule this week? Wait!
O! Piernicze, samochodem tu wjechał. Co? O, ha. Wow! Słuchajcie, jestem na tym hokeju. Jest tu naprawdę show. Co chwilę coś się dzieje. Jeżeli są przerwy, to jest odwracanie uwagi. Odwracanie uwagi kibiców. Co chwilę jest coś ciekawego. Raz samochód wjeżdża, raz ktoś tutaj przychodzi tańczyć, raz jakieś reklamy, raz DJ coś tutaj gra. Naprawdę, no, <laughs> fajnie to wszystko tutaj jest zrobione. Nawet hymny były śpiewane przez wokalistkę jednego i drugiego kraju, także Naprawdę, no nie będziecie się nudzić, jeżeli tutaj kiedykolwiek przyjedziecie na taki mecz. No, moje wrażenia są pozytywne. Bardzo fajnie było tutaj przyjechać i uczestniczyć w tym spektaklu, można powiedzieć, w tym meczu. Zaraz druga tercja się zaczyna. Ja siadam i oglądam dalej.
Drugą.
Yeah! <laughs>
Senators goal will be
Wow!
I don't feel! Yeah! Come on, baby, fight him! You're a pussy, O'Brien!
O kurde! O! O!
It's about time, Ron! Dobrze, chłopaki, super.
Ja nie mogę! Ale bitka! Woo! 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 No i przegrana 5-3. Wracamy do domu.
No i dobra, jesteśmy już po meczu. Niestety przegraliśmy, ale super doświadczenie. Bardzo fajnie zajmowali czas tutaj na tym wydarzeniu. Co chwilę były jakieś przerwy, ale było to fajnie zorganizowane, bo zaraz były jakieś teleturnieje, czy ktoś śpiewał, jakiś koncert. Także mega fajnie. Nie nudziło się, chociaż mecz miał trwać godzinę. Trzy tercje po 20 minut, ale summa summarum trwało to ponad 2 godziny. No dobrze. To tyle z Ottawy. Jutro wylatuję do Bostonu, także kolejne odcinki będą z Bostonu. Na razie trzymajcie się, cześć.